Mam wrażenie, że ta społeczność ukraińska w Polsce teraz lepiej się organizuje? E, tak, tak. Jeżeli chodzi o organizację, to społeczność ukraińska jest bardzo dobrze zorganizowana. A uważa pani, że powoli dojrzewamy do tego, żeby na przykład partia polityczna powstała, jeśli chodzi o Ukraińców w Polsce? nie wiem, bo... Ale zastanawiała się pani nad tym? Szczerze mówiąc nie. Dobrze by było, żeby ktoś reprezentował nas w Sejmie, to na pewno no to czy musi tam być w partia polityczna. i tak dalej. No właśnie tak teraz na głośno myślę, bo uh -huh. skoro tak duża jest społeczność, no to ktoś miałby tą społeczność reprezentować, ale jakoś o tym nie myśleliśmy. Pewnie dlatego, że większość tych osób i tak ma w tej chwili obywatelstwo ukraińskie. Nie ma obywatelstwa polskiego, nie ma prawa głosu w Polsce. A więc... chcą mieć też obywatelstwo polskie, czy, czy to nie. Jest ja myślę, że dla osoby, mnie. które przejechały rok temu, raczej nie, ale pamiętajmy o tym, że przed 24 lutego 2022 roku już 2,5 miliona Ukraińców mieszkało na terenie Polski, więc to już dość dużo, prawie 10% obywateli. I właśnie te osoby, które mieszkały tutaj wcześniej, już powoli zaczynają te obywatelstwa dostawać, bo tam chyba po 5-8 po latach, w zależności od tego, czy ma się pochodzenie polskie, czy nie ma, różne terminy są, ale generalnie te osoby, które przejechały z początkiem ruchu bezwizowego, które przejechały na początku tam 2014, na początku wojny, to pierwsi uchodźcy ukraińscy, czyli Doniecki, ługański, obwód, Krym i tak dalej, bo oni już... Już byli, mają obywatelstwo. Tak, oni już zaczęli...